Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek opowieści biznesowych. No dzisiaj chciałbym powiedzieć o Ikei. Eee, a mianowicie doczytałem się i właściwie też mnie trochę e, zaimponowało to, w jaki sposób można zbudować takiego molocha od zera. E, wszystko zaczęło się w Szwecji e, w czterdziestym trzecim roku. Gościu, który się nazywał Ingvar Kamprad, e, wymyślił sobie, że chce zostać biznesmenem, przedsiębiorcą. E, już jako pięciolatek sprzedawał okolicznym i rozwoził okolicznym mieszkańcom swojej wsi. Pożyczał samochód albo jeździł rowerem. Sprzedawał zapałki wszystkim okolicznym mieszkańcom. To już pokazywało, to były początki jakby jego biznesowego zmysłu, bo coś trzeba w sobie mieć i on to miał. Ja w tym wieku to w ogóle nie, wiedzi- nie wiedziałem, co to chyba pieniądze są. Oprócz tego, co się z nimi robi, żeby coś kupić albo zarobić, nie wiadomo. <clears throat> I on zaczął właśnie jako ten pięciolatek, miał taką sobie właśnie koncepcję, żeby zacząć i coś tam zarabiać, taki zmysł. Później jako już siedemnastolatek bodajże dostał pieniądze od tatusia i zaczął rozkręcać biznes, handlując różnymi tam jakimiś piórami, ramkami, portfelami, obrusami, zegarkami, zupełnie nic z meblami związanego. I zaczął, i zaczął tego typu biznes robić. Dopiero w czterdziestym, w czterdziestym siódmym roku otworzył swój pierwszy taki pokazowy salon. Tak jak to mniej więcej teraz wygląda w Ikei. Czyli zbudował po prostu ekspozycję z wybranymi, z wybranym asortymentem meblowym i to zaczęło się kręcić. Zaczęło to się wszystko rozwijać. Ten w czterdziestym siódmym zaczął się zajmować generalnie meblami, a przepraszam, a w pięćdziesiątym ósmym otworzył ten pierwszy salon.
I nagle okazało się, że to się zaczyna kręcić bardzo fajnie. Rynek, yy, rynek szwedzki prawie pozamiatał yy, bardzo szybko. Nastąpił yy, mały bunt wszystkich przedsiębiorców yy, związanych z, bra- z branżą meblarską. Chcieli go wykończyć, tego yy, Kamprada. Yy, jakoś się tam zmowa nastąpiła i mało to się nie skończyło katastrofą. Żeby było ciekawiej, to w wyjściu z tej katastrofy pomogli Polacy, ponieważ Kamprad podpisał umowę z polską fabryką w okolicach lat sześćdziesiątych, która zaczęła mu produkować to wszystko, te, te meble w Polsce i po prostu sprzedawał je, sprzedawał je u siebie w Skandynawii. I to go uratowało przed wywróceniem się. Także miał szczęście w nieszczęściu i trochę z, odrobi- z odrobiną pomocy Polaków udało mu się biznes uratować. Do czego to doprowadziło? To wiemy i znamy do dzisiaj. Że to jest po prostu mega e, firma, która obsługuje pięćset milionów klientów, ludzi właściwie, którzy odwiedzają te sklepy. E, posiada trzysta sklepów w czterdziestu czterech krajach. To świadczy samo w sobie. Pięć gigantycznych zakładów, z czego dwa w Polsce. Produkują meble w milionach. Sama koncepcja jest też bardzo fajna, bo to trzeba być... I to jest właśnie chyba taki zaczyn wizjonera. No bo on sobie wymyślił, że zrobi ekspozycję. Ludzie będą przychodzili, oglądali, spodoba im się to, a nie zdjęcie, obrazek, tylko dotknąć, poczuć i wtedy ewentualnie zdecydować. I to da, dało mu taki przyczółek w ramach rozwoju gigantycznego, bo ludzie zaczęli to oglądać, dotykać i po prostu kupować. I ten model jest do dziś. Oczywiście do tego dorzucił jeszcze skręć se to sam, bo będzie taniej dzięki temu. I jest model na sukces gigantyczny, no, bo po, po prostu jedno z drugim zagrało. Każdy, kto był w Ikei, to wie, że model, który oni wymyślili, sam jakby podkręca jeszcze dodatkowo sprzedaż, bo, bo Ikea cię przeciągnie przez cały sklep, zanim z niego wyjdziesz. Oczywiście są jakieś tam minimalne skróty, gdzie możesz coś tam ominąć, ale to są tylko minimalne skróty. Ale Sprzedażowo jest to genialne rozwiązanie. Rozwiązanie, że po prostu idziesz przez ten cały sklep, oglądasz asortyment od A do Z i może skusi cię to, może tamto i wyjedziesz na końcu z pełnym koszykiem. No i abstrahując już od tego, że wychodzisz, to wszystko jest w kartonikach płaskich popakowane. Odbierasz, zajeżdżasz do domu, masz instrukcję, skręcasz i masz piękny, wyjątkowy mebel, nie? Oni mają yy, gigantyczne centrum projektowe, co rok wydają katalog gigantyczny. Mają rzeszę naprawdę gigantyczną projektantów. Mają y, też y, mega takie centrum y, testujące pod kątem pożarowym, funkcjonalnym, y, wszystkie rzeczy, które wypuszczają, co powoduje, że ilość jakby wtop jest o wiele mniejsza. No ale to oczywiście na to stać już tylko gigantów, a nie płotki. Dlatego oni to tak robią. I wcale to się nie dziwię, że, że im to mm, później tak poszło, no bo jeżeli już pod kątem praktycznym wszystko jest y, mierzone, badane, sprawdzane i wtedy wychodzi na rynek, to jest produkt już y, idealny, można powiedzieć, wrzucony i funkcjonalny. Dlatego ludzie tam uwielbiają jeździć, spędzać błogie godziny. Bo nie wiem, czy wiecie, ale IKEA przeważnie tam, gdzie wchodzi, to kupuje gdzieś łąkę pod miastem, yy, tam gdzie nic nie ma, gdzie nawet wrony zawracają. Oni to kupują, stawiają swoją Ikeę, tam robią, yy, przygotowują tą ziemię pod kątem inwestycyjnym i wtedy tam się pojawiają inni. I żeby było ciekawiej, oni to wszystko wynajmują wtedy. Nie wiem, takie Tesco, Jula, czy inne yy, wielkie korporacje yy, po prostu wynajmują od nich miejsce, bo wiadomo im jest to, że tam gdzie jest IKEA, to przyjadą ludzie, więc yy, jak przyjadą po mebelki, to może się sko- skoczą też na, do Tesco, Carrefoura, do, nie wiem, do Praktikera, czy Praktikera już chyba nie ma, czy Castoramy, bądź innej, innych sieci handlującym różnym asortymentem. No i oni to w ten sposób rozgrywają i to jest warte później miliardy. IKEA nie wchodzi na giełdę i nigdy nie wejdzie. To jest biznes rodzinny, oni się starają to wszystko utrzymać w tajemnicy.
A jakbyś wszedł na giełdę, to musiałbyś wszystko pokazać w papierach. To już dawno było powiedziane, że oni nie chcą wchodzić w żaden, w żadną giełdę, w żadne, w żadne tego typu deale, bo to, tak jak wspomniałem, dla nich nie byłoby, nie dałoby żadnego plusu, plusów, dlatego że i tak mają pieniądze, po co im pozyskiwać kolejny kapitał za pośrednictwem giełdy, skoro i tak go mają i to w miliardach. Są najbogatsi ludzie, znaczy nie wiem czy najbogatsi, bo oni właśnie nie wykazują majątku i, i dlatego nie ma ich tam na tych na listach Forbesa czy gdzieś, bo oni nic nie y, ujawniają. Oni mają niezwykle, y, niezwykle dokładną kontrolę jakości, y, które po prostu właśnie sprawdzają i dzięki temu y, te meble są funkcjonalne, tak jak wspomniałem. Sam nieraz korzystałem z ich produktów i wiem, jak to wygląda. Czasami te instrukcje mogłyby być bardziej czytelne i, i fajniejsze. Tak jak wspominałem kiedyś, może lepiej by było wrzucić proste materiały wideo do każdego od razu produktu, który wypuszczają, bo to by było po prostu tysiąc razy prostsze niż gazetka. Tak jak wspominałem kiedyś o ogrodosferze, bo robiłem materiał. Materiał wideo jest po prostu tysiąc razy ciekawszym rozwiązaniem dla prokonsumenckim niż instrukcja jako karteczka wrzucona do paczki. Yy, także dla mnie to jest ten, ten Ingvar, yy, który to wymyślił, to jest geniusz, po prostu geniusz. Ja słyszałem, że on tam jeździ kilkudziesięcioletnim samochodem, yy, nie zmienia, w starym domu mieszka, który kupił gdzieś tam, yy, da-, dalej mieszka w tym samym miejscu, co mieszkał kilkadziesiąt lat. Ekscentryczne, nie do końca fajne, bo jak już jesteś miliarderem, to można by było sobie choćby ten samochód zmienić na odrobinę lepszy. Już nie mówię tam o domu, ale, ale lepiej by było trochę z tych pieniędzy może trochę pokorzystać. Nie. Jego sprawa, jego wybór. Rozhuśtał taką, taką firmę i to jest właśnie piękne, że można e, od zera zrobić coś takiego i takie historie się dzieją. To nie jest jedna historia, to jest, takich historii jest wiele. Jako pięcioletni chłopak sobie wymyślił, że będzie biznesmenem, e, przedsiębiorcą. Zamiast się bawić zabawkami, od razu sobie układał w głowie życie biznesowe. I mu się udało.
I to w, w ramach jego, jego żywota, a nie kilku pokoleń. To świadczy o tym, że jest mega gościem inteligentnym i po prostu potrafił odkryć model, który wydaje się być banalny, ale, ale nie był banalny, bo on go wymyślił i wprowadził, wdrożył, rozwinął. Bo na bazie jego biznesu, czyli Ikei, teraz każdy po prostu projektuje swoje sklepy meblowe i funkcjonuje to w bardzo podobny sposób. Jeżeli jesteś większym graczem, to przeważnie tak to wygląda, że ekspozycja, budują całe ścianki właśnie, stawiają, jak ma wyglądać twoja sypialnia, jak ma wyglądać twoja kuchnia, jak ma wyglądać pokoik dla dziecka. Yy, dają ci narzędzia projektowe. Na przykład możesz sobie zaprojektować kuchnię, pójść i z pomocą człowieka od razu masz wszystko gotowe. Już tam nie wspomnę o tych wszystkich marketingowych kwestiach, które tam oczywiście za tym też dalej idą. Ale y, to jest piękne, że, że IKEA tak to kompleksowo rozwinęła. Oczywiście początki zawsze są ciężkie i tak jak wspomniałem, mało się nie wyłożyli. Ale dzisiaj, żeby się wyłożyli, to nie wiem, co to musiałoby się wydarzyć. To jakaś, jakaś katastrofa maksymalna. Nie to, że im tego życzę, tylko mówię, że co by się musiało ewentualnie wydarzyć. Przechodzą jakieś, zdarzają się jakieś oczywiście wpadki z produktami, bo było słychać, że tam jakieś szafki gdzieś dzieci potrafiły yy, przydusić, to, nawet, że tam jakaś śmierć była, chyba dwóch czy trzech dzieci. I to trochę P R-owo się na nich odbiło, ale wychodzą zawsze z twarzą. Mają pieniądze, więc łatwo jest im jakby żonglować yy, ewentualnymi odszkodowaniami czy tego typu rzeczami. Przy takiej skali to niemożliwe jest, żeby, żeby po prostu wszystko wychodziło na tip-top w stu procentach. Zawsze jakiś ten jeden do dwa procent pozostawiamy na, na kłopoty. Mimo to, że oni wszystko wykonują sami. Oni przecież produkują to wszystkie te meble, tam setki milionów. Jak przeczytałem, że w Polsce w jednej z fabryk to chyba trzydzieści, trzydzieści milion, trzydzieści milionów stołów, biurek i szaf co roku wyjeżdża. No to, to, jest, to nie są żarty.
Także to, to jest skala gigantyczna, ale z drugiej strony, jak się działa w trzystu sklep, ma się trzysta sklepów w czterdziestu czterech krajach, to ta skala musi być. Jak to pięć fabryk <laughs> ogarnia tylko, to, to tam po prostu jest jakaś masakra. I to wszystko robią z płyty wiórowej. Jeszcze, żeby było ciekawie. Nie wiem, czy oni skupiły, <laughs> skupują te wióry z wszystkich zakładów stolarskich, jakie tylko są w całym kraju i z tego później to robią. Nie wiem, ale jakoś to musi grać. Fajnie, że im to wychodzi, bo dzięki swoim projektom, dzięki swoim, e, swojej fantazji i rodziny Kamprada e, doprowadzili do tego typu sytuacji, że jakieś tam fajne, projektowe, wygodne rzeczy są dostępne dla większej ilości ludzi e, z mniejszym zasobem portfelowym i mogą sobie jakoś fajnie gniazdko urządzić. To jest ważne. No bo jakbyśmy mieli robić wszystko pod zamówienie u stolarza, to byśmy pewnie poszli z torbami. Dlatego fajnie, że działają, fajnie, że robią to, co robią, że co roku wprowadzają nowe, ciekawe rzeczy, bo wychodzi im to dobrze i tam możemy być wszyscy jakoś tam przeciwni jakimś gigantycznym korporacjom, ale jeżeli akurat ona ułatwia nam życie i powoduje to, że żyje nam się wygodniej, to fajnie, że są. Także pozdrawiam serdecznie IKEA, a jeszcze wspomnę, że nazwę oczywiście wziął, wymyślił sobie jako nastolatek, biznesmen nastoletni, od pierwszych liter imienia i nazwiska i tam regionu i wioski. I się skleiła IKEA na koniec z tego tytułu. Fajnie, fajnie, że są tacy ludzie na świecie, że po prostu się starają ogarnąć swoje życie. Może trochę za wcześnie zaczął. Pięciolatek ganiający z zapałkami, sprzedającymi, sprzedając je sąsiadom. Trochę chyba za wcześnie, bo dzieciństwa pewnie nie doświadczył za dużo, tylko od razu. Ale jak miał taką głowę wypełnioną takimi marzeniami, no to cóż, no. To je, ale je na koniec spełnił, bo cała jego rodzina żyje z Ikei i rozwijają to i idzie im to bardzo fajnie. Także pozdrawiam serdecznie tych trzysta <laughs> milionów ludzi, którzy odwiedzają te sklepy w ramach, ja się przyznam szczerze, zawsze mi się nie chce tam iść. <laughs> Ale tylko wyłącznie dlatego, że ten sklep jest jak muzeum, musi zwiedzić cały. A ja lubię, jestem zadaniowy, lubię wejść, kupić i wyjść. A z żoną się tam nie da wejść, wyjść. <laughs> Trzeba to przecierpieć.
Ale tak, to, ale oczywiście doceniam i naprawdę fajna, fajna robota. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli podobał Wam się mój materiał, dawajcie suby, polubienia. Pozdrawiam Was serdecznie.